Wiesz, że w tym sezonie mają być modne bluzki w kwiatki?
Bardzo się cieszę, bo lubię bluzki w kwiatki. A czy ty wiesz, że bardzo podobna nazwa występuje w statystyce, mianowicie moda?
A cóż to w statystyce znaczy?
Prawdę mówiąc, to samo, co i w życiu. To, co jest modne.
Niemożliwe.
No naprawdę. No więc pamiętasz ten, jak dzieci jechały na zimowisko i miały pieniądze ze sobą?
Tak.
No to ja ci podyktuję ten ciąg tych kwot, ale uporządkowany. Od najmniejszej do największej.
No proszę bardzo.
dwadzieścia, dwadzieścia, dwadzieścia pięć, trzydzieści, trzydzieści pięć, czterdzieści, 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 pięćdziesiąt, sześćdziesiąt, sto. Dobrze byłoby postawić przecinki.
Chyba tak.
Przecinki, wiesz, między tymi.
Bo się zgubimy.
Powiedz mi, jaka liczba powtarza się najczęściej?
No to od razu widać, jak tak mi ładnie podyktowałaś uporządkowane, że czterdzieści się najczęściej pojawia.
I właśnie to jest moda. Liczba powtarzająca się najczęściej w badanej, mówimy o tym próbce danych, zbiorze danych, tak?
No, próbce, zbiorze populacji. No tak, czyli te moje bluzki w kwiatki też będą najczęściej występowały.
No oczywiście. I to jest no, bardzo przydatne, bo wyobraź sobie sklepikarza, który wie, że będą modne bluzki w kwiatki, to kupi, sprowadzi sto bluzek w kwiatki, a pięć nie w kwiatki.
No słusznie. Czyli będzie podążał za modą.
No właśnie. I, a tutaj w tych pieniądzach moda jest czterdzieści, czyli najwięcej rodziców dało dzieciom po czterdzieści złotych. Uważali, może zadzwonili do siebie, moda, moda, nie modo, tylko moda. Może zadzwonili do siebie i uzgodnili, że po czterdzieści złotych.
A może tak, może się umówili.
Może się mówi. No więc wyobraź sobie, że te dzieci, które były, pojechały na zimowisko, oczywiście po to, żeby jeździć na nartach. No i jeździły różne, różną liczbę godzin dziennie. I jest też ciekawe zobaczyć, jaka była moda na jeżdżenie. Narysuj może tabelkę i na górze te dzieci ponumerujemy.
No dobrze.
Pierwsze, drugie, trzecie, aż do dziesięciu.
Znaczy to kolejne dziecko, rozumiem, jest.
Tak.
Jest i było ich dziesięcioro, tak? Osiem, dziewięć i dziesięć. No i teraz które ile jeździło?
No i tak. Pierwsze jeździło sześć godzin dziennie, drugie cztery, trzecie pięć, czwarte sześć, piąte cztery, szóste sześć, siódme sześć, ósme siedem, dziewiąte siedem i dziesiąte pięć.
E, przepraszam.
Pięć.
Jaka jest moda w tym zbiorze danych?
No to patrzymy, co się najczęściej powtarza. Szóstka. Tak?
Tak, aż czworo dzieci na dziesięcioro jeździło po sześć godzin.
Cztery razy. Czyli tutaj była moda na sześć godzin.
Wiesz co, a teraz dla tych liczb, dla tych godzin znajdź średnią arytmetyczną.
No dobrze, to znaczy znowu muszę zrobić pewne działania arytmetyczne, czyli sumować te wszystkie godziny, o, i podzielić przez liczbę dzieci, czyli przez dziesięć.
Tak. Tak, ponieważ to będzie łatwe, to liczmy w pamięci głośno.
dziesięć plus tutaj mam kolejne dziesięć, to jest dwadzieścia, a tu jest pięć, to mam dwadzieścia pięć, a tu jest pięć, to już mam trzydzieści.
Wspaniale.
I teraz mam dwanaście, to mam czterdzieści dwa i tu mam czternaście, to jest pięćdziesiąt sześć.
dwanaście, czterdzieści dwa, to jest pięćdziesiąt sześć.
No dobrze, ale trudne. pięćdziesiąt sześć udało mi się.
Przez...
Podzielone przez dziesięć to się równa pięć i sześć godziny dziennie średnią jazda na nartach.
Tak. Czy ta średnia różni się bardzo od mody?
Nie.
No właśnie.
pięć i sześć to jest prawie sześć.
Tak. Oczywiście nie zawsze tak jest. Podam Ci taki przykład. Do sklepu weszło, przyszło w, tam w ciągu jakiegoś czasu sześćdziesięciu czterech klientów.